Hej, blady, super, że jesteście. Zapraszam was na kolejny filmik. A dzisiaj zagram hashtag dla was, hashtag czwarty odcinek z tej gry ATV GP. Włączamy. Tutaj nic nie oczywiście nic się nie zmieniło, w ogóle nic nie zmienił. Teraz klikamy w play. ATV GP, trwa ładowanie. Poczekamy, aż się gra załaduje. Kariera, kontynuuj. Akceptuj. ATV GP, trwa ładowanie. Teraz poczekamy, się gra załaduje. I poczekamy na wyścig. Poczekam teraz na wyścig. Zaczynamy. Muszę jeszcze do tego, muszę wrócić na trasę, wcisnę klawisz R, bo te inni przeciwnicy rozroli mnie. Do tego się gra ścina, jak za dużo tych przeciwników. Niestety. Bo za dużo tych przeciwników i przez to gra się ścina. O, jak widzicie, gra się ścina teraz. Teraz się poprawiło w tej chwili. I tym razem nie 3, znaczy nie 2, nie 3, ale 4 okrążenia tym razem są. 4 okrążenia. To już jest naprawdę, teraz się naprawdę się długo teraz będą grane. 4 okrążenia są niestety w tym poziomie. Na tym 10. Jeszcze raz muszę wcisnąć, bo nie w to, bo źle jechałem. Musiałem wcisnąć R, bo źle jechałem. No. Teraz niestety jestem na trzeciej pozycji, niestety. Prawdacik. Musimy jeszcze wyprzedzić te dwóch przeciwników, trzeba wyprzedzić, no i wyprzedziłem, o nie. No i wyprzedziłem dwóch przeciwników, że wyprzedził w końcu. Wróć na trasę. Wróć na trasę.
Trasę start. Flash, no. Znowu próbuj mnie debil ten wyprzedzić. Znowu mnie próbuj wyprzedzić. No i drugie okrążenie teraz. Flashracik. Jeszcze trochę i za chwilę będzie jeszcze trzecie okrążenie. Przedostatnie, niestety. Nie ostatnie, tylko przedostatnie tym razem niedługo będzie. W tej chwili, teraz jest drugie okrążenie w końcu, niestety. Drugie okrążenie teraz. Właśnie. Wróć na trasę. Wróć na trasę się pokazuje, bo dlatego, że źle jeżdżę. Ale zostaw flash finish. No, teraz jest trzecie okrążenie. W końcu. O, no i wywaliłem się do tego jeszcze, no nie. Miałem się nie wywalić, ażem się wywalił, no. Ale na szczęście nikt mnie nie wyprzedza, co za ulga. Flashracik. Za chwilę dojedziemy do mety i jeszcze będzie ostatnie okrążenie, czwarte. Niestety. Bo w tym poziomie 10. jest teraz 4 okrążenia. Niestety.
Race start. Flash. Finish. No. Teraz jest ostatnie okrążenie. No i do tego jeszcze musiałem wcisnąć R, bo wyskoczyłem z trasy niestety. Wyskoczyłem. Flash racing. No i za chwilę dojedziemy do mety. Race start. Flash racing. Finish. No i za chwilę koniec wyścigu. W końcu. Koniec wyścigu. ATV GP, trwa ładowanie. No. Teraz poczekamy, się gra załaduje. No, tym razem 10 okrążeń, niestety 10, nie 8, ale tym razem 10 okrążeń, niestety. No to już jest, bo teraz już jestem w wyższej grupie. Teraz już jestem na trzeciej grupie, teraz na trzeciej. Nie na pierwszej, nie na drugiej, ale tym razem na trzeciej.
No, teraz jest drugie okrążenie w końcu. Bo dlatego, że ponad ta trasa, ta trasa, jeśli chodzi o okrążenie, to trwa ponad pół minuty tylko trwa. To jeśli chodzi o trasę, po jednym okrążeniu oczywiście. No i prawie tym razem, prawie 28 sekund tym razem, 28 sekund tym razem. Ponad. Czyli prawie pół minuty tym razem. Teraz jest trzecie okrążenie w końcu. Za chwilę czwarte okrążenie. Tak, już jest czwarte okrążenie teraz. No, teraz będzie piąte okrążenie. No i znowu się gra ścina, bo jest jeszcze przynajmniej jeden uczestnik tej gry ATV GP. No, teraz się wydaje, że gra tej gry poprawiła się w końcu. No, teraz będzie szóste okrążenie. Już jest szóste okrążenie. No, teraz będzie siódme okrążenie tym razem. No i zrobiłem krzywdę temu uczestnikowi, wywaliłem go. Przeze mnie się wywalił właśnie. I bardzo, i tym cieszyć się trzeba. Dlatego wolę wygrywać niż przegrywać. Teraz jest ósme okrążenie.
Wróć na trasę. No, znowu się gra ścina, znowu. No. I jeszcze do tego się zatrzymałem na... Uderzyłem w ten płot jakiś. Dobra, teraz przedostatnie okrążenie. No i znowu gra się ścina, no. Znowu. Wróć na trasę. No, teraz już jest ostatnie okrążenie, w końcu. Jeszcze w ten płot musiałem uderzyć jeszcze do tego. Po co? Nie wiadomo po co. A na szczęście nie uderzyłem tego uczestnika. Nie wywaliłem go tym razem. Koniec wyścigu. Wróć na trasę. No. I jeszcze nagram ten ostatni poziom w tym filmiku. Hashtag czwartym odcinku z tej gry ATV GP. Tak, to będzie ponad 7 minut teraz będzie trwał ten wyścig. Cały wyścig na tej trasie. Na tym 11. Znaczy nie, 12 tym razem. Ale co za ulga, że jestem cały czas na pierwszej pozycji. No i tym razem są okrążenia nie 3, ale 4 okrążenia. Tym razem 4, niestety. Bo dlatego, że jestem na trzeciej wyższej grupie. Proszę, to jestem teraz właśnie na wyższej grupie w tym trybie kariery GP. W tej grze ATV GP.
Wróć na trasę. Wróć na trasę, znowu. Flash radzi. No i za chwilę drugie okrążenie, w końcu. Flash radzi. Finish, dobra. Teraz drugie okrążenie teraz. No i niestety ponad 2 minuty ta trasa, po jednym okrążeniu niestety ta trasa jest, niestety jeździ się ponad 2 minuty. Niestety. I to jest właśnie problem, bo to czołówka przecież, nie? Wróć na trasę. No i niestety znowu gra się ścina, znowu. Przecież nie, już nie ma uczestników teraz jest, to czemu się tak gra ścina? Może dlatego, że ciemno się zrobiło. Że jeszcze po ciemku teraz. Za dużo cieni jest za dużo tych drzew właśnie. A teraz się nagle poprawiła wydajność w końcu tej gry. Poprawiło się, co za ulga. Wróć na trasę, znowu. No i za chwilę trzecie okrążenie. Flash radzi. Finish, no. Teraz trzecie okrążenie.
Jeszcze trochę i będzie jeszcze ostatnie krążenie i koniec na tym filmik, na tym hashtag czwartym odcinku z tej gry ATV GP. Wróć na trasę. Flash racing. No i za chwilę ostatnie okrążenie, czwarte. Tym razem. Teraz jeszcze teraz przedostatnie okrążenie, a za chwilę ostatnie już będzie. W końcu. I to będzie na tym, na dzisiaj tyle na tym hashtag czwartym odcinku z tej gry ATV GP. Finish. Teraz ostatnie okrążenie teraz. Jeszcze przejedziemy, jedziemy teraz ostatnie okrążenie. Flash racing. Flash racing. No i znowu gra się ścina, znowu. Źle jeżdżę, bo to wszystko przez to, że gra się ścina, wszystko. Teraz to w tej chwili dobrze zjeżdżę i gra się nagle poprawiła w końcu. Wydajność się w końcu poprawi, co za ulga. A może dlatego, że karta jest troszkę za słaba taka, trochę słaba ta karta graficzna jak ten GTX 750 Ti, no. Jakby miał jakiegoś RTX-a, to by od razu lepiej działała ta gra ATV GP. Od razu lepiej by działało. A tak to ja mam tylko stare komputery niestety mam. Nie mam takich nowoczesnych komputerów. Jeśli chodzi o te płyty główne oczywiście. Płyty główne mam stare, wiekowe komputery. Płyty główne oczywiście mam. Wiekowe są niestety. Nie mam takich nowoczesnych. Na przykład z Intel Core i5 13 generacji nie mam. Przykro mi. Ja mam ASRocka N63 UC z procesorem AMD w sokiecie A2 i AM3.
Ja używam jako... Ja mam procesorem socketem AM3, AMD Phenom i X6 1055T. Dobra. To już za chwilę koniec tego wyścigu. Finish. No i teraz będzie już koniec. Koniec wyścigu. Dobra. Klikamy w silnik, wychodzimy z tej gry. No dobra, okej. Okej, to już koniec tego filmiku. Jeżeli wam podobał się ten filmik, ten hashtag czwarty odcinek z tej gry ATV GP, to zostawcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. Dzięki, do zobaczenia, cześć i pa pa.